So welcome, Ryan, welcome back in Częstochowa. Great match for Toruń. Good, good meeting for you. What can you say about your disposition today?
That was okay. I just uh, I changed bikes in my third race and it was a big mistake, so I changed back onto the first bike and was much better. So uh, one mistake, and um, you know, uh, whole team rode well. Chris was great today. Everyone's scoring points, and, and that's what we have to do.
No, Ryan powiedział, że, że cała drużyna pojechała dobrze. Do swojej dyspozycji tak pokrótce stwierdził, że zmiana motocykla w trzecim biegu nie była e, pozytywna i po tej wpadce zmienił, wrócił do tych pierwotnych ustawień i już było bardzo dobrze. And what can you say about the track in Częstochowa? Was good? Speed?
It was it was better than expected.
Slick?
Um, you know, when we first got here, it looked terrible, and um, I don't know what's going on in Poland at the moment, but I, I too many clubs are destroying tracks, and they should just concentrate on making a good racetrack, and uh, you, fans are gonna get better racing, and the best team's gonna win. And um, too many times the, the tracks are being doctored just to just to destroy racing and, you know, maybe make it a better home track advantage. But um, you know, riders are getting hurt, as we saw last week, and um, I feel that something needs to be done about it.
No, pokrótce Ryan powiedział, że zastali bardzo dziwny tor. Stwierdził, że w Polsce przygotowuje się nie za dobrze tory, kibice nie są zadowoleni, bo tej walki jest na tyle mało i stwierdził, że później w czasie meczu no, było już na tyle dobrze, że można było się ścigać, aczkolwiek no, oczekiwał lepszego, lepszego toru. Są jakieś pytania do Ryana?
The track, the track today rode much better than what it looked and what we expected.
Mhm.
But uh, I've, it's still been much better in, in previous times.
Aha, aha. Mógł być, mógł być po prostu lepszy. Mógł być po prostu lepszy. Był lepszy niż się spodziewał. E, tak, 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 tak. Thank you, Ryan. Congratulations. Panie trenerze, kolejne zwycięstwo na pana koncie.
No,
Sezon y, dla Unibaxu w tym sezonie taki troszeczkę w kratkę, bo zdarzają się fajne występy. Dzisiaj zwycięstwo. Jak może pan podsumować występ swojej drużyny?
to znaczy na pewno cieszę się, żeśmy wygrali, żeśmy odrobili te straty z Zieloną Górą u nas, ale no, nie da się ukryć, że żeśmy drżeli tu o ten wynik, no bo do dziesiątego biegu było, był remis i naprawdę nie zapowiadało tak specjalnie do końca już yy, sielanki. Trzeba było walczyć do samego końca. No, Lepszą Ryan wtedy, co powiedział, wziął zły motocykl i od tego praktycznie się, się zaczęło.
On na fisie jechał, nie?
<laughs> Wrócił z powrotem do, tych, do tego, co jechał przedtem, najlepszy bodaj czas zrobił i, i cieszę się z tego. No na, na pewno się cieszę też, bo Adrian dobrze pojechał i, i jego zasługa w tym też jest w meczu dzisiaj, bo jakby on nie jechał, no to by był naprawdę problem. A cały czas walczy jeszcze z tymi silnikami. No Czerwiński to już y, od tych zachodnich mechaników te silniki ma i to żenada. Tak jak i u Karola, tak jak i u Czerwińskiego trzeba szukać te, w tym sprzęcie i ja uważam, że nasi polscy mechanicy są y, wiele lepsi jak, jak zachodni i tu właśnie w tym kierunku trzeba wszystko robić, żeby, żeby im te sprzęty dograć już na następne mecze.
Do Adriana Miedzińskiego jeszcze wrócimy, ale też słówko o torze. Ryan powiedział, że zastaliście dziwny tor. Jak się pan może ustosunkować do tej wypowiedzi?
No znaczy ja, słuchajcie, ja zawsze byłem, jestem i będę do końca mojej pracy i, i, i mojego bycia w żużlu, że zawsze chcę, żeby jak zaczynają, tak żeby kończyli i żeby tej walki było na torze. I staramy się u nas, zresztą Sławek jeździ i Krzyś, ten Mirek też u nas, tam jest równo, jest wal, walka na całym torze i oto lepszy wygra, no bo my żeśmy też nie mieli już sposobu na Zieloną Górę, lepiej się czuli, jechali i wygrali, nie? Tak samo musimy sobie powiedzieć jedno, że bezpieczeństwo dla tych chłopaków, no bo praktycznie to ich jest pięć minut w tym sporcie, jak oni sobie nie skorzystają z tego, no to szpital ich czeka albo, o już nie chcę wspominać to, co na ścianie jest, nie? Także jeszcze raz.
Ale konkretnie, jakie zarzuty, żeby był z mokry, czy ścieżki, czy dziury?
Konkretne, no, no były takie trzy, trzy, trzy takie nie, no takie były trzy, twarda, twardy krawężnik, środek przyczepny i duża twardy, no. Żeby na całości niech będzie przyczepny albo na całości twardy. Jest walka wtedy i cześć, nie?
Aha, czyli były ścieżki.
Tak to sami się pogubicie, bo y, jak my wygramy start, trafimy w waszą ścieżkę, to już wy nic nie zrobicie, nie? Dlatego u was jeszcze jest szansa, bo znacie swój, to, swój tor, jak się najeździcie na nim dużo, to przeciwnik nie będzie miał, nawet chociaż wystartuje, nie będzie miał szans, nie? Bo wy, wy będziecie uciekać, nie?
Panie Janku, ja mam pytanie. Tak można zrozumieć, że gospodarze zginęli od własnej broni dzisiaj?
To znaczy, <laughs> no nie wiem, no tak zrobili, ja uważam, że czy, czy Mirek, czy, czy Grzesiu Zengota, czy następny, no na pewno Sławek też nie chciał takiego zrobić, żeby, żeby to, to tak było, nie? No toromistrzowi wydało tak, no to zrobił, no. No nie da.
Wydało tak.
No tak, tak mu wydało, no i co zrobić, no?
Panie, panie trenerze, rozmawialiśmy o Adrianie Miedzińskim.
Kurwa, co? Ty sam pali też robisz.
On stwierdził, że jest na antybiotykach, tak, jest chory.
Tak, tak, bo jest przeziębiony i dziwo, że pojechał, bo już wczoraj w Rybniku też leżał w łóżku i nie wiadomo było, czy dzisiaj wystartuje.
Ale zakładając no, znakomitą formę pana Australijczyków, to Adrian Miedziński był właśnie tym zawodnikiem razem z jednym biegiem Emila Pulczyńskiego, który przechylił tą szalę zwycięstwa, jednak obronił się w ostatniej chwili swój wynik.
No tak. No nie da się, nie da się ukryć, że był no, ojcem sukcesu tego, nie? No bo jego punkty ważyły się właśnie o losach tego meczu.
Jak w piętnastym wyjechałem ze startu? Jak w piętnastym wyjechałem ze startu? Pół, półtora przybrakło, nie?
Czy są pytania do pana trenera Ząbika?
Do holdera. Wsadzam w nie?
Nie ma.
Sprzętowo.
Dziękuję ślicznie,
Mogę iść, dziękuję.
Sprzętowo.
powodzenia.
Dziękujemy.
Dzięki chłopaki, trzymajcie się.
Gratuluję.
Ząbek.
Mirku, jak do tej pory
Żółw do góry!
Przyjedziesz na lód, ja się z tobą.
<laughs> Muszę przytyć.
najlepszy występ w barwach Włókniarza, dziesięć punktów, byłeś liderem naszej ekipy. Chyba zabrakło w naszych szeregach Grigorija Łaguty. Wynik prawdopodobnie mógł być lepszy.
No, z Bydgoszczą też był taki wynik, <laughs> mój, mój indywidualny. Co do mojej postawy, no jak na zawodnika drugiej linii to chyba swoje zrobiłem. Przy braku paru punktów, no widać ewidentnie brak Griszy, który tutaj jest naszym liderem i który tutaj ma, że tak powiem, wiedzie prym na tym torze i zdobywa duże ilości punktów. No, trzeba pogratulować e, drużynie z Torunia i wziąć się do roboty, żeby w następnych meczach było lepiej.
No skoro każdy wypowiedział się na temat toru, twoją opinię też chciałbym poznać i na pewno dziennikarze to również.
Tor był jednakowy dla wszystkich. Nie ma tutaj co dywagować.
Każdy robi ścieżki, które pasują.
Każdy, no, ale nie ma mowy o żadnych ścieżkach.
Ale to, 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 to Toruń za bardzo w...
Tutaj jeden zawodnik zrobił zamieszanie i, że tak
Taki był finał tego.
Ten, który tu był?
powiem,
<laughs> Ten co opuszczał tutaj ten lokal.
no tak, tak, no i że tak powiem, nikt, było głosowanie przed zawodami i nikt nie powiedział, że mu się tor nie podoba.
Miednica, ręcznik i
Nikt, tylko e, Ryan, który miał coś, jakieś zażalenia do toru, no
jedyna osoba, no właśnie.
Jakie zabiegi poczyniono?
ale
Sędzia się zgodził z tymi yy...
Nie no, na pewno ten tor wyszedł.
nie wiem, czy gospodarze robią tor pod siebie, no. W Gorzowie jest o wiele jeszcze trudniejszy tor i jakoś tam nie ma protestów, narzekania i ubijania toru, a u nas przyjeżdża, że tak powiem, drużyna z Torunia i chce sobie zrobić tor pod siebie, no. Nie wiem, no dla mnie to jest co najmniej dziwne. Gospodarze robią tor pod siebie. Jeżeli sędzia miałby jakieś zastrzeżenia, to wtedy, że tak powiem, do... robi się tę kosmetykę, czy ubija, czy... No my byliśmy na tym, za tym, żeby jakby ma być jednolicie, żeby zbronować go całego, no to już w ogóle odpuszczono. No. Tor był równy dla wszystkich, tutaj nie ma co się tłumaczyć, był taki sam jak na treningu, był taki sam jak na treningu, był do ścigania, było widać, e, była walka, to o co w żużlu chodzi e, najbardziej, no po prostu torunianie byli lepsi.
i nie był niebezpieczny. Czy są jakieś pytania do Mirka? Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.
Powodzenia.
Sławku, debiut, yy, można powiedzieć, za sterami drużyny niezbyt udany, aczkolwiek momenty były i chyba jest taka nadzieja na przyszłość dla nas.
Nie no, jest, jest, jest jakaś na pewno iskra, jest kapela, która no, dzisiaj pokazała, że ma jaja i tu nie ma co ukrywać, bo podjęliśmy walkę, wiadomo po drugiej stronie jakie są strzelby i tutaj pola nie oddał. Wyszło jak wyszło, szkoda, bo ten tor rzeczywiście włączył się odnośnie toru i zaczął bardzo płakać. Ten tor się zmienił, ale to oni w domu nie jeżdżą, jeżdżą w Częstochowie. No i ja tego w ogóle sędzia widzę spanikował, no to się mały problem zaczął, nie? Wyszło jak wyszło.
Czy kogoś chciałbyś pochwalić, kogoś zganić? No, Harris miewał momenty, ale końcówkę totalnie zawalił. Juniorzy raczej na plus, prawda? Bo nawet Łęgowik jeden punkt, ale podjął walkę, miał dobre starty.
Nie no, odnośnie Mrówy, no to wiadomo, to jest początek jeszcze, daleka droga przed nim, ale postęp robi z biegu, z wyścigu na wyścig, także Józek zrobił swoje.
To jest widoczne, z każdym biegiem, że coraz
Nie no, wszyscy, tak powiedziałem, dali siebie ile mogli. Ja zauważyłem jedno, że sprzętowo jesteśmy delikatnie do tyłu, niestety to się na torze potwierdziło i tutaj chłopaki muszą popracować w tej branży.
troszeczkę do tyłu.
Coś trafić dobrego.
Czy są pytania do Sławomira Drabika? W takim razie dziękuję bardzo.
Ale w takiej roli to jeszcze nie występowałeś.
Czas zacząć.